Witajcie moi bracia. Dziś przynoszę kolejne piękne Boże przesłanie dla Ciebie. Umiłowane dziecko, Bóg chce, abyś dzisiaj usłyszał to ważne przesłanie. Bóg mówi, nigdy nie czuj, że jesteś sam, bo jestem z Tobą. Wszystko, przez co teraz przechodzisz, mam świadomość, jesteś wojownikiem i jesteś silniejszy niż twoja wyobraźnia. I wiedz, że jesteś silniejszy, niż ci się wydaje. Jednak nie bądź dla siebie surowy. Bądź pełen nadziei i optymizmu. Bo jestem z tobą cały czas. Proszę was, abyście się teraz nie poddawali. Twój przełom jest bliżej niż myślisz. Zaufaj mi, sprawię, że znów będziesz szczęśliwy. Zabiorę całą pustkę i smutek w tobie. Osusz łzy i nie płacz więcej. Znam wszystkie twoje bóle i zmagania, z którymi się zmagasz. Wszystkie bóle serca, nieudane związki, bezradność i samotność, cokolwiek sprawia ci ból lub dyskomfort, zabiorę to. Mój synu, jestem dobry i zawsze będę twoją ucieczką w chwilach udręki. Nie bój się rozmawiać ze mną, kiedy jesteś smutny, mój synu. Nie wstydź się mówić mi o swoich bólach i otwierać się przede mną. Jestem z tobą i pocieszę cię w trudnych chwilach. Bądź silny, nieustraszony. Nie bój się. Nie zawiodę cię i nie opuszczę. Czekaj na mnie, bądź silna, i napełnij swoje serce odwagą. Żyj zgodnie ze swoją wiarą, a nie faktami dotyczącymi obecnego stanu rzeczy. Wiedz, że to wszystko minie. Miej nadzieję, bądź zachęcony. Zawsze jestem z wami, nawet w tych trudnych chwilach. Jestem tu z tobą. Zabiorę wszystkie twoje łzy i zamieszanie, weź mnie za rękę i już nigdy nie poczujesz się samotny. Wylej na mnie wszystkie pragnienia twego serca, a spełnię je, jedno po drugim dla ciebie. Moje błogosławieństwa będą wam towarzyszyć. Czy wierzysz mojemu słowu, mój synu? Jeśli wierzysz w Boże Słowo i Boże obietnice dla twojego życia dzisiaj, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw swoje amen w komentarzach.
Niech Cię Bóg błogosławi.